Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tak wielu z nas pędzi przez życie w poszukiwaniu materialnych zdobyczy, tytułów czy pochwał od innych? Może myślimy, że jeśli tylko zgromadzimy wystarczająco dużo takich trofeów, to zasłużymy na jakąś mega słodką niespodziankę? Albo dobiegniemy do pałacu magika, który wyczaruje nam złotego królika? Ale co się stanie, jeśli okaże się, że ten królik nie jest prawdziwy? Zgromadziliśmy się dzisiaj, aby razem zagłębić się w słowa apostoła Pawła zawarte w trzecim rozdziale listu do Filipian. Paweł, który mógł pochwalić się imponującym C V, mówi nam coś zaskakującego o prawdziwej wartości. Apostoł zdobył w swoim życiu wiele odznaczeń. Był jak ten uczeń, który zawsze siedzi w pierwszej ławce i zna odpowiedź na każde pytanie. Jednak po spotkaniu z Jezusem doszedł do wniosku, że wszystkie te medale są niczym w porównaniu z prawdą o Chrystusie. To trochę tak, jakbyśmy odkryli, że złote monety, które chowaliśmy na czarną godzinę, są tak naprawdę zrobione z czekolady. Smaczne, kaloryczne, ale nie spłacisz nimi komornika. W dzisiejszym świecie wielu z nas dąży do osiągnięcia sukcesu, uznania, pozycji. Ale czy te rzeczy naprawdę definiują naszą wartość? Dobra fura, markowy strój, wypasione mieszkanie. Świat jest pełny samotnych ludzi gubiących się na salonach swoich wielkich rezydencji. A może by tak postawić Jezusa na szczycie listy swoich marzeń? Poznać Chrystusa. Nie mówimy tu o dodaniu Jego nazwiska do listy znajomych na Facebooku. Chodzi o prawdziwą, głęboką relację. O doświadczenie Jego miłości, łaski i przebaczenia. Paweł mówi, że dąży do tego, by osiągnąć to, co jest jego przeznaczeniem w Chrystusie Jezusie. A co to takiego jest? Tutaj chodzi o osiągnięcie mistrzostwa w dyscyplinie poznawania Jezusa. I nie, nie ma tu mowy o medalach czy pucharach. Zastanówmy się, co naprawdę ma pierwszorzędną wartość w naszym życiu. Jeśli jesteś tym, co posiadasz, co jesz i czym się chwalisz, to pamiętaj, że te czekoladowe monety mogą wcześniej zjeść szczury. Prawdziwa wartość, jaka płynie z poznawania Jezusa, jest wieczna. Może warto zastanowić się, czy aby gonimy za królikiem, który tak naprawdę nie istnieje? Może warto szukać innej niespodzianki, która objawi się na drodze do poznania Jezusa?